Cześć, ja jestem C D Maniak i w tym odcinku zaprezentuję Wam CDAction numer zero dziewięć na dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli numer trzysta dwadzieścia cztery. Na okładce możemy zobaczyć wojownika w jakimś ogniu zapewne. Jest to wojownik, postać z Chivalry dwa. W tym numerze właśnie, jak widać, jest recenzja tej oto gry. No i możemy także przeczytać między innymi to chyba recenzję Dungeons and Dragons Dark Alliance, Ninja Gaiden Master Collection czy Mario Golf. Mamy także inne rzeczy do poczytania. Już graliśmy Kings Bounty dwa, Festival Steam Next, w technologiach zaś o Windows jedenaście. Tu mamy także coś z publicystyki wymienione: dwadzieścia pięć lat Quake'a, Sinclair Z X, Torrenty i John McAfee. To możecie zobaczyć między innymi, bo pełny spis treści wygląda następująco. To możecie zobaczyć w tym numerze. I co by tu więcej dodać? No, numer jak zwykle ma chyba około stu dwudziestu paru stron, sto dwadzieścia dwie strony. I wygląda to w ten sposób. To by było na tyle w tym numerze. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!